Nasz gość dnia.
Gościem Dnia Radia Nadzieja jest Renata Szymańska, dyrektor Wojewódzkiego Ośrodka Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Łomży. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy w ośrodku brakuje psychoterapeutów, psychologów?
Oczywiście, że brakuje. Cały czas mam ogłoszenie na stronie, że potrzebujemy pracowników, że szukamy, ale to jest taka grupa zawodowa, gdzie trudno pozyskać personel, zwłaszcza psychoterapeutów. Jakby ciągle szukamy, tak? Ciągle szukam, nie tylko w Łomży, oczywiście poza gdzieś też jakby granicami naszego miasta. Mam terapeutów z Ostrołęki, z Warszawy, z Białegostoku, więc tak staram się pozyskać tą grupę zawodową, ale naprawdę nie jest to łatwe.
A dlaczego?
Przede wszystkim brakuje na naszym rynku psychoterapeutów. Psychoterapia jest takim zawodem, gdzie ta ścieżka zawodowa trwa dosyć długo, gdzie po tych pierwszych studiach psychologia czy pedagogika, ludzie decydują się na pójście na psychoterapię i to jest też szkolenie, które czasami trwa do około 10 lat, zanim zakończy się certyfikatem psychoterapeuty. A zapotrzebowanie na rynku jest tak duże, że te osoby właściwie jak wchodzą na rynek, natychmiast są zagospodarowywane przez różnego rodzaju placówki. Często też odchodzą do gabinetów prywatnych. Jakby ciągle mamy deficyt tej grupy zawodowej.
I no właśnie, czyli to zapotrzebowanie jest, ale ja sam trochę badając rynek, jakby patrzyłem uczelnie, które oferują naukę na tych kierunkach, to nie jest to jakiś częsty kierunek, czy psychologia, psychoterapeuta to jest oddzielny kierunek, czy to jest...
Oczywiście psychologia to są studia magisterskie, po których dopiero można pójść na szkolenie z psychoterapii.
To nie ma wielu...
Psychoterapia nie ma ich wielu, ale to jest tak, jakby to była specjalizacja.
Właśnie. Ale jeśli chodzi nawet o samą psychologię, to nie ma wiele uczelni, nawet w województwie podlaskim czy w Białymstoku, które oferują ten kierunek. To też dziwne, patrząc na to, że zapotrzebowanie jest.
Ja myślę, że tych uczelni mamy już teraz coraz więcej i już z pozyskaniem psychologów nie mam takiego problemu jak z pozyskaniem psychoterapeutów. Ci psycholodzy już pojawiają się na rynku, już są osoby po studiach, które szukają swojej ścieżki zawodowej i czasami są to uzależnienia, ku mojej ogromnej radości też.
I teraz pytanie, czy ludzie borykają się z większymi problemami? Tych ludzi z problemami jest więcej? Czy ludzie są bardziej świadomi tego, że warto iść do psychologa, do psychoterapeuty, dlatego zapotrzebowanie jest tak duże?
Ja myślę, że świadomość społeczna wzrosła.
Myślę, że teraz, jak pojawiają się jakieś trudności, to dużo większa grupa osób decyduje o tym, że jednak poszuka pomocy, nie zostanie sama z problemem, tylko postara się sobie pomóc. I ja myślę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie. Więcej ludzi szuka pomocy, nie wstydzi się pójścia do psychologa. Pamiętam takie czasy, panie redaktorze, kiedy właściwie psycholog był traktowany na równi jak psychiatra i pójście w ogóle do psychologa czy do psychiatry było obwarowane dużym wstydem. Ludzie decydowali się pójść wtedy, kiedy już czasami nie byli w stanie naprawdę sobie poradzić w żaden sposób i w takich sytuacjach trudnych i kryzysowych. Teraz dzieje się to dużo szybciej, dużo częściej. Nawet zaobserwowałam coś takiego jak taką modę na chodzenie do psychologa. Prowadzę ośrodek środowiskowej opieki psychologicznej i psychoterapeutycznej dla dzieci i młodzieży. Zaobserwowałam taki zwyczaj, że z niektórych szkół na przykład spotykało się ileś osób z jednej klasy na korytarzu naszego ośrodka.
A to też pytanie, czy idą i faktycznie mają jakieś problemy, czy idą, bo to jest modne?
Ja myślę, że to trochę jest i tak, i tak. Idą, bo mają trudności, ale nie wstydzą się o tym mówić rówieśnikom, nie wstydzą się tego w klasie powiedzieć. Mam trudności, więc szukam psychologa. Kiedyś było to jednak obwarowane wstydem. Dziś idą młodzi ludzie, szukają pomocy, spotykają się na korytarzu i staje się to pewnego rodzaju normalnością, no właśnie trochę tak jakby modą nawet, że jak mam kłopoty, to poszukam psychologa.
No to ja pamiętam taki przykład z piłki nożnej, rok 2011, 2012, Franciszek Smuda prowadzi polską reprezentację. Było pytanie, panie trenerze, może psycholog sportowy by się przydał w kadrze? Psycholog? My nie mamy psycholi w drużynie.
Mhm.
No to takie było kiedyś podejście do tego tematu.
No właśnie.
No ale mówi się też, że w szkołach brakuje psychologów, że 24% dokładnie tej grupy zawodowej brakuje. To też zmieniło się podejście, jeżeli chodzi o same szkoły. No ja pamiętam kiedyś pójście do psychologa to było za karę. Byłeś niegrzeczny, to było Święcińskie do psychologa. Do pani pedagog.
Pewnie tak trochę też dzisiaj też jest, tak myślę, że ten psycholog jak już jest w tej szkole, a czasami to jest jeden psycholog na dwie szkoły na przykład, to jest tak duża liczba dzieciaków, czy też młodzieży w tej szkole, że pewnie tak trochę jest to za karę pójście do psychologa, albo wtedy jak ktoś stwarza problemy. Ale też myślę, że zdarzają się czasami młodzi ludzie, którzy idą do psychologa, żeby porozmawiać sami z siebie, ze swojej własnej jakby inicjatywy. Chcą z kimś dorosłym porozmawiać, bo borykają się z różnego rodzaju dylematami, a czasami w domu nie mają z kim porozmawiać, albo nie czują się na tyle bezpiecznie z tym problemem, który mają, żeby z kimkolwiek rozmawiać, a jednak psycholog jest taką osobą, która Powinna dotrzymać tajemnicy zawodowej. Jest to wpisane w nasz zawód poniekąd.
Bo mówi się właśnie o tym, że te problemy ze zdrowiem psychicznym dotyczą coraz większej grupy młodzieży. No, w ośrodku jest opieka psychologiczna i psychoterapeutyczna dzieci i młodzieży.
Mhm.
To pani może stwierdzić, że problem narasta? Czy to po prostu wynika, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, z tej świadomości, że przychodzą, wiedzą, że coś jest nie tak?
Problem narasta, ale też większa świadomość. Ja myślę, że tutaj to jakby jedno i drugie powoduje, że tych dzieci i młodzieży jest dużo, jeśli chodzi o liczbę naszych pacjentów. Tak jak obserwowałam statystyki, to właściwie od lat utrzymuje się to na takim jednym poziomie. Tak w skali roku to w każdym z trzech ośrodków mniej więcej przyjmujemy tak od 330 do 370 dzieci i młodych osób, ale ja też więcej pacjentów przyjąć nie mogę, bo ograniczona jestem ilością personelu, którego nie mogę pozyskać. To, o czym rozmawialiśmy dzisiaj. Kolejkę oczekujących mamy kilkumiesięczną. Czasami zanim młody człowiek dotrwa w kolejce do psychologa, okazuje się, że już gdzieś tą pomoc uzyskał w prywatnym gabinecie albo gdzieś znalazł jakieś miejsce, gdzie szybciej uzyskał pomoc. No myślę, że tych osób potrzebujących jest dużo. Teraz też właściwie no myślę, że to taki znak naszych czasów, tak, że gdzieś mówimy o przemocy rówieśniczej. Ona zawsze była, tylko teraz jest to bardziej tak ponazywane. O różnego rodzaju trudności w relacjach, o różnego rodzaju, nie wiem, lękach albo w takich interpersonalnych problemach młodych ludzi. I oni są bardziej śmiali, odważni, żeby wyjść na zewnątrz, żeby porozmawiać z kimś, z psychologiem o tym.
No to też jest smutne, to się powtarza, że Polska to nie jest kraj dla chorych ludzi, czy ludzi mających problemy, bo tak jak pani powiedziała, kolejka bywa kilkumiesięczna. No jak ktoś ma duże problemy i czeka kilka miesięcy na swoją kolej, te problemy będą się nawarstwiać, to zanim on doczeka się tej wizyty, to może coś się stać jakaś tragedia.
Mhm. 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 Może. Też bardzo się o to martwię, ale no niestety realia są takie, o jakich mówiłam. Problem z ilością pracowników, ale też pamiętajmy o tym, że z ilością zatrudnionych pracowników wiążą się finanse. Więc te środki, którymi dysponuję, pozwalają mi na takie zatrudnienie, jakim dysponuję. I myślę, że tutaj no być może jestem takiej dobrej myśli, że gdzieś uda się pomóc w miarę wszystkim potrzebującym.
Czasami zdarza się, że ktoś przychodzi i mówi bezpośrednio o myślach samobójczych, których doświadcza, więc nie czeka w tej kolejce kilkumiesięcznej. Jest to wskazanie do tego, żeby z tym człowiekiem pracować już, więc znajdujemy taką przestrzeń, żeby pomóc i żeby wesprzeć, żeby do tych tragedii jednak nie dochodziło.
Mówi pani o tych problemach, które właściwie są, no odkąd jak ja się uczyłem w szkole, pani pewnie jak się uczyła, to było to samo, gdzieś przezywanie i przemoc rówieśnicza. Ale czy są jakieś nowe problemy, które się teraz pojawiły, a których wcześniej nie było?
Oczywiście mamy nową technologię. Mamy różnego rodzaju media społecznościowe i od czasu do czasu pojawiają się takie historie jak hejt. Ja myślę, że hejt teraz jest taki wszechobecny. Młodzi ludzie tego bardzo doświadczają często i bardzo przeżywają i ma to ogromny wpływ na ich psychikę. Osoby, które doświadczyły hejtu, zgłaszają się do nas z taką trudnością poradzenia sobie z tymi emocjami, które to spowodowało. Czują się w jakiś sposób, nie wiem, zaatakowane, poniżone, zastraszone, bardzo przeżywają to, co ich dotknęło i co ich spotkało. I myślę, że tego jest sporo, tak? Tak naprawdę młodzi ludzie nagrywają różnego rodzaju filmiki, udostępniają w mediach. Czasami rówieśnicy są wobec siebie też bardzo okrutni. Czasami te informacje, których sobie udzielają, które wypisują na siebie gdzieś tam tak w internecie, są bardzo raniące. Też czasami młody człowiek nie przewiduje, jaką siłę ma słowo. I czasami to słowo może bardzo zranić, może zadać ogromny ból koledze, koleżance i może być ogromną trudnością dla kogoś.
A czy to jest trochę tak, bo się mówi, a za moich czasów to my byliśmy twardsi, że teraz ta młodzież jest bardziej krucha psychicznie?
Też tak to spostrzegam, że jest bardziej delikatna, że jest bardziej wrażliwa na krytykę chociażby, na komunikaty różne od rówieśników czy od osób dorosłych, że jest tak jakby nieco mniej odporna psychicznie. Też to jest taka młodzież, tak jak ja obserwuję, panie redaktorze, która ma jednak tak jakby mniejsze umiejętności interpersonalne. Właśnie za naszych czasów my więcej czasu spędzaliśmy w relacji bezpośredniej, twarzą w twarz z naszymi rówieśnikami. To były różnego rodzaju zabawy na świeżym powietrzu, tak? To była gra, różne zawody sportowe. To było wszystko to, co uczyło tych relacji, co uczyło też radzenia sobie z krytyką. Pamiętajmy, że dzisiejsze dzieci, dzisiejsza młodzież dużo czasu spędza przed komputerem, w komórce, w telefonie komórkowym. I te relacje, tak jakby zmniejszyła się ta ilość czasu spędzana na zewnątrz, tak, na podwórku, na tym placu zabaw, czy gdziekolwiek, ale na świeżym powietrzu z rówieśnikami. Jakby ten czas przeniósł się do domu, do swego pokoju, przed komputerem.
I to powoduje, że taka umiejętność bycia w grupie rówieśniczej, w relacjach międzyludzkich jest jednak mniejsza. Ci młodzi są bardziej narażeni na krytykę. Mało tego, ponieważ kiedyś nie było internetu, to można było powiedzieć coś do siebie, usłyszało to najwyżej kilka osób, które były świadkami być może tak, jakiejś niewybrednej krytyki, jakiegoś niefajnego odezwania się. Dziś jak się coś pisze komuś pod jakimś filmikiem, pod zdjęciem, pod czymkolwiek, to tak naprawdę proszę zobaczyć, ile to ma odbiorców.
Ale też często, tak ja zauważyłem w tym młodszym pokoleniu jest tak, że oni gdzieś trochę się chowają za pancerzem i na przykład zdjęcia na Facebooku to często twarze są zasłonięte, że tam nic nie wiadomo, kto to jest na tym zdjęciu. Czy to też jest pewnego rodzaju osłona, ochrona przed krytyką, czy zdjęcia gdzieś używa tych filtrów na różnego rodzaju aplikacjach.
Też tak to odbieram, że jest to pewien sposób ochrony siebie. Jak mnie nie zobaczą, to mnie nie skrytykują. To tak trochę tworzenie takiego awatara dla świata. I też to obserwuję, że czasami przychodzi taki moment, że ktoś jest tym awatarem, a przychodzi taki moment, że czuje się na tyle odważny albo na tyle bezpiecznie, że pokazuje swoją twarz albo umieszcza swoje zdjęcie z jakichś aktywności.
To zamykając ten temat zdrowia psychicznego, powiedziała pani, że tych specjalistów brakuje. Na ilu dokładnie? Może pani tak stwierdzić, ilu dokładnie brakuje tych ludzi?
Tak naprawdę brakuje mi co najmniej 2-3 osoby, ale mówię tutaj o etatach, o całych etatach.
Mhm.
2-3 osoby.
Problemy ze zdrowiem psychicznym to jedno, ale liczba dzieci i nastolatków, które wymagają też pomocy w zakresie uzależnień jest większa. Wydaje się, że się zwiększa. To czy pani może potwierdzić te dane, które chyba są trendem takim ogólnokrajowym, że przychodzi też młodzież do ośrodka i ma problemy, nie wiem, w wieku 15 lat z alkoholem, z narkotykami.
Rzeczywiście tak się zdarza. Może nie jest to tak, że to jest jakiś taki ogromny problem u nas, tylko zdarzają się młodzi ludzie, którzy mają za sobą już różnego rodzaju inicjacje alkoholowe, narkotykowe, no bardzo szybko na przykład nikotyna się pojawia. Rzeczywiście nie ma dużo tych osób uzależnionych. Bardziej to są osoby, które w jakiś sposób zaczęły używać ryzykownie, szkodliwie, gdzie już coś się wydarzyło. Jeszcze może nie jest to uzależnienie, ale jest to już bardzo dobry wstęp. I jeśli młody człowiek w porę nie zatrzyma się, to bardzo prawdopodobne, że szybko się uzależni. Zdarza nam się, że w ośrodku terapii uzależnień, w oddziale stacjonarnym miewamy osoby uzależnione już młode, takich tak zwanych młodych dorosłych. To są osoby, które są po 20 roku życia i już rozwinął się u nich pełnoobjawowy zespół uzależnienia od alkoholu albo od narkotyków.
Więc te osoby zaczynały wcześniej. Takie osoby młode trafiają do nas rzeczywiście, ale też jest spora grupa osób, które uzależnione są na przykład od telefonów komórkowych, od internetu, od gier.
Właśnie, to się może wydawać śmieszne, a jakie są tego objawy? Dochodzi do krzyków, czy była ta scena w sali samobójców, kiedy dziecku postanowiono odłączyć tak komputer w końcu i pamiętamy reakcję tego Dominika, o ile mnie pamięć nie myli.
Mhm. Mhm.
I to no właśnie wiąże się z czymś takim, z takimi reakcjami?
Tak, tak, ponieważ jest to zabranie czegoś, tego środka, który wycisza emocje, który jest takim wypełnieniem, dopełnieniem życia, który jest jakby czasami sensem wszystkiego. I odebranie tego, próba w jakiś sposób ograniczenia przez rodzica powoduje bardzo często agresję. Pamiętam takie historie, kiedy rodzice opowiadali o tym, że młody człowiek zaczyna, nie wiem, krzyczeć do rodzica w momencie, kiedy rodzic próbuje zastosować ograniczenie, kiedy dochodzi do bójki z rodzicem młodego nastolatka, w momencie, kiedy rodzic odbiera tą możliwość korzystania z internetu czy gry komputerowej. I to jest takie bardzo smutne i to też świadczy o tym, jak bardzo ważne w życiu tego młodego człowieka jest to właśnie ten kontakt z internetem, tak, komputer, telefon komórkowy, że to już nabrało takich rozmiarów uzależnienia.
I udaje się tą młodzież wyprowadzić z tych uzależnień?
Pracujemy nad tym, panie redaktorze. Mam nadzieję, że są takie osoby, jakiś procent osób, które naprawdę sobie potem nieźle radzą, które uczą się tej kontroli i tą kontrolę umieją utrzymać. Bo pamiętajmy, że tak jak z narkotykami, z alkoholem, czy też z innymi substancjami psychoaktywnymi, to tak naprawdę pracujemy nad tym, żeby człowiek młody całkowicie się rozstał. Tak w przypadku telefonów komórkowych czy internetu nie możemy tego całkowicie zabrać, zabronić, ograniczyć do zera. To jest czasami narzędzie pracy człowieka, to jest komunikator ze światem. Więc tutaj ta praca nasza idzie w tą stronę, żeby nauczyć się kontrolować swoje zachowanie, żeby z tych godzin spędzonych na przykład w mediach społecznościowych, czy też przy grach, z tych godzin załóżmy czasami 14 w ciągu doby, żeby to były 2 godziny czy godzina poświęcona na te rzeczy, które są ważne, potrzebne i które muszą się wydarzyć.
To dzisiaj to taka rola, tak jak ośrodka waszego, wydaje się no, bardzo duża w tych czasach, bo nie dość, że są większe te uzależnienia, które były wcześniej, no to dochodzą jeszcze nowe.
Tak, dochodzą nowe. Doszły właśnie te nowe technologie spowodowały, że rozwinęło się całe jakby pasmo tych uzależnień właśnie od internetu, od mediów społecznościowych, no od gier komputerowych to obserwowaliśmy już wcześniej, ale proszę zaobserwować taki obrazek czasami gdzieś jesteśmy, nie wiem, na przystanku autobusowym. Młodzi ludzie wyszli ze szkoły, czekają na autobus i tak naprawdę każda z tych osób wyciąga z kieszeni, z plecaka telefon komórkowy i zamiast porozmawiać z kolegą, koleżanką, jest w wirtualnym świecie.
Ja zrobiłem kiedyś takie zdjęcie, jak jechałem metrem w Warszawie i wszyscy siedzieli przy telefonach.
Mhm.
Wszyscy, każda osoba obok siebie w telefonach.
Mhm.
Więc to taki znak czasów.
Mhm.
Jeżeli chodzi o alkohol, uzależnienie, które no, trwa od lat i wydaje się, że nie ma kompletnie poprawy, patrząc na statystyki.
Mhm.
I pytanie, czy może należy machnąć ręką, może powiedzieć, że Polska ma to w genach, że Polacy po prostu lubią pić i z tym nic się nie da zrobić.
Tak bym na to nie patrzyła, panie redaktorze. Ja myślę, że każda praca, i bardzo mocno w to wierzę. Pracuję ponad 30 lat w lecznictwie uzależnień i bardzo wierzę, że każda ta nasza praca wykonana to jest jakaś cegiełka do tego, żeby jednak to picie, ono jest, ale żeby ograniczyć, zmniejszyć, żeby ta świadomość społeczna jednak była inna. Proszę zobaczyć, że przed wielu laty było tak, że Polska słynęła z tego, że było dużo napojów wysokoprocentowych. Potem obserwowaliśmy na różnego rodzaju wykresach i w różnych badaniach, jak to się zmieniało. Jak te alkohole wysokoprocentowe zaczęły być zastępowane alkoholem niskoprocentowym, jak gdzieś pojawiał się ten trend picia na przykład, nie wiem, piwa zamiast picia wódki. Ja mam nadzieję, że my tak, no, udaje nam się coś wypracowywać, że jednak teraz też trochę taka moda się zaczyna robić wśród młodych osób na to, żeby być czystą osobą, czystą od różnego rodzaju środków psychoaktywnych. Owszem, zawsze były i będą osoby, które chcąc być w grupie, chcąc zaistnieć, chcąc w jakiś sposób rozładować napięcie, emocje, będą używały różnego rodzaju środków, takich jak alkohol czy narkotyki, chociażby marihuana, która teraz jest coraz bardziej obecna na różnych spotkaniach wśród młodzieży. To ja myślę, że też jakby z drugiej strony jest to takie przekonanie, że można bez żadnych używek fajnie się bawić, być fajnym nastolatkiem, mieć fajną grupę rówieśniczą i przeżywać wszystko na trzeźwo.
Ja słyszałem, że Włosi chyba tak mieli kiedyś problem z alkoholem i udało im się gdzieś ten problem powstrzymać, że teraz Włochów odbieramy jako tych, którzy są degustatorami. Oni wypiją sobie lampeczkę wina tylko przy towarzystwie czy w domu do obiadu i właściwie tyle.
Rzeczywiście tak było. Myślę, że to też trochę związane jest z włoską tradycją, bo jednak pamiętajmy, że to tak trochę jak we Francji, że ten alkohol, to wino pojawia się do posiłków, że ten obiad na przykład jest związany z lampką wina. No a jeśli jest środek psychoaktywny spożywany codziennie, systematycznie, długo, no to w którymś momencie musi dojść do rozwoju objawów osiowych uzależnienia. I faktycznie u nich ta trochę kultura patrzenia na alkohol się zmienia. Ale myślę, że jak to jest coś, co jest używane codziennie, to jest to niepokojące, panie redaktorze. To jest tak, że no jednak gdzieś w funkcjonowanie układu nerwowego wpisuje się ten środek psychoaktywny. To nie jest naturalne, że ktoś codziennie używa alkoholu, chociażby lampki wina do obiadu.
Że nie może sobie bez tego wyobrazić tego obiadu.
Że nie może bez tego wyobrazić sobie obiadu, no chociaż oni mówią, że nie, nie, to ich wino to jest tak mocno rozcieńczone, że tam właściwie to tego wina to niewiele, no ten kolor zostaje, ale tam jest bardzo dużo wody mineralnej. No nie wiem, jest to niepokojące.
Pani tego nie kupuje. <laughs> To już na koniec. Jakie plany, jeżeli chodzi o ośrodek w najbliższym czasie?
Och, plany mam. Oczywiście, że mam <laughs> plany rozwojowe, bo cóż, tak, nowy rok się zaczyna, to tak fajnie mieć plany i ja w tym roku mam. Jestem całkiem tak na świeżo po złożeniu wniosku inwestycyjnego do Funduszu Medycznego. Mam taką gorącą nadzieję, że ten mój wniosek jakoś tam no, zostanie dostrzeżony i gdzieś w tym rankingu się zapisze na tyle, żeby dofinansowanie dostać, bo to jest ponad 12 milionów. Bardzo chciałabym rozbudować niski budynek administracji, bo on jest parterowy, podnieść go do poziomu budynku, gdzie jakby te świadczenia medyczne są udzielane, czyli tak do wysokości 2 pięter. Bardzo brakuje nam takich dużych sal do terapii grupowej. Brakuje mi też sali, gdzie mogłyby się spotykać grupy dzieci i młodzieży. Więc chciałabym właśnie rozbudować budynek administracji, żeby można było poszerzyć to, co teraz mamy, o tę salę terapii grupowej, ale też mam taki plan, żeby utworzyć hostel dla osób uzależnionych od alkoholu. Takiego miejsca nam brakuje. W województwie podlaskim nie ma hostelu. Zdarzają się pacjenci, dla których ten okres leczenia 8 tygodni jest zbyt krótki. Jest im trudno wrócić do środowiska, do życia takiego społecznego. Wymagają jeszcze pomocy, wsparcia. Nie mamy w tym momencie możliwości, żeby im takiego wsparcia udzielić, więc mam nadzieję, że jak uda mi się pozyskać środki, to takie miejsce będę mogła stworzyć.
No to pozostaje trzymać kciuki. Renata Szymańska, dyrektor Wojewódzkiego Ośrodka Profilaktyki.